Zdjęcia biznesowe. Koszt czy inwestycja? Postaramy się poszukać odpowiedzi na te pytanie. Jak w każdym przypadku, tak i w tym można powiedzieć bardzo krótko. To zależy. Ale wątpię, że taka odpowiedź Ci zadowoli, więc postaram się to trochę rozwinąć. Jeśli zdecydujesz się na sesję zdjęciową, a następnie efekty jej zamkniesz głęboko w szufladzie, to z pewnością będzie to koszt. Chyba że celem była sesja sama w sobie, to już inny temat. Jeśli natomiast postanowisz korzystać z tego materiału zgodnie z jego przeznaczeniem, czyli ustawisz zdjęcie profilowe, przygotujesz grafikę w tle, ujednolicisz i odświeżysz stronę W W W oraz będziesz nimi wspierać treści, które publikujesz, wówczas okaże się, że była to jedna z lepszych inwestycji, którą mogłaś, mogłeś poczynić dla siebie i swojego biznesu. Wszyscy walczymy o zasięgi, bo to one przekładają się na ilość klientów. O zasięgu bezpłatnym, czyli tym bez wykorzystania reklamy, decyduje ilość reakcji, polubień, komentarzy i udostępnień. Własne treści, przygotowane w oparciu o wysokiej jakości zdjęcia, filmy i teksty, sprawdzą się w tym obszarze najlepiej. Nikt nie pochyli się na dłużej nad czymś, co jest niczyje, czyli nad przypadkowymi materiałami pobranymi z internetu. Działając lokalnie, na pewno jest grupa ludzi, która zna Ciebie i Twoje usługi bądź produkty, ale są też ludzie, którzy nie mają o Tobie zielonego pojęcia, ponieważ nigdy nie potrzebowali tego, co oferujesz. Publikując zdjęcia stokowe, które w jakimś stopniu udało Ci się dopasować do swojego biznesu, odbierasz im możliwość zapamiętania Ciebie i kontaktu z Tobą, kiedy zajdzie u nich taka potrzeba. Niestety, ale popularne promowanie postów odbywa się w tak nieumiejętny sposób, że możesz zobaczyć w Szczecinie na przykład informacje o wolnych terminach przedsiębiorcy działającego w Krakowie. Dlatego tak ważne jest, aby w odpowiedni sposób zaznaczyć swoją obecność na rynku, na którym działasz. Najprościej mówiąc, daj się poznać i zapamiętać.